Football Academy zawsze była organizacją innowacyjną i zawsze w szkoleniu dzieci w piłce nożnej, jak również w nauczaniu poszukiwała nowych wyzwań i tego, co w danym czasie funkcjonuje najlepiej. Jesteśmy w czasach, w których zaangażowanie w robienie czegokolwiek, uprawianie sportu, zajmowanie się inną dyscypliną życia wymaga skupienia, ponieważ jest wiele czynników, które rozpraszają młodego człowieka, jest wiele rzeczy, które młody człowiek może robić, wiele informacji, które może konsumować. Grywalizacja Football Academy ma zaangażować młodego sportowca, sportowca w to, żeby chciał uczestniczyć w procesie treningowym bardziej, żeby stawał się coraz lepszy i żeby budowanie postaci stało się jego hobby, jego naturalną zabawą, to, to, to doskonalenie jego samego i jego postaci, która ponownie odwzorowuje dokładnie to, co dzieje się w, w, w rzeczywistości, ma sprawić, że będzie on w taki sposób inteligentny stawał się coraz lepszy. To jest oczywiście ogromna zabawa, która przede wszystkim przykuwa uwagę. Warto zaznaczyć, że tego typu rozwiązanie grywalizacyjne, które znane jest co prawda na całym świecie, ale w struktury szkółki piłkarskiej czy Akademii Piłkarskiej zostało wprowadzone przez Football Academy jako, jako pierwsi na świecie to zrobiliśmy. Nikt jeszcze takiego mechanizmu nie próbował w ogóle w dyscyplinie sportu, więc jesteśmy bardzo ciekawi efektów. Wiemy, że będą one pozytywne, liczymy tylko na to, że będą super pozytywne i bardzo się nasi zawodnicy zaangażują. Także ta innowacja nam przyświeca i cieszymy się, że Football Academy znowu jako pierwszy podmiot na rynku wprowadza coś, co absolutnie wyróżnia w, w tej kategorii, jak, jaką jest piłka nożna dzieci. Jakie są najbardziej pozytywne aspekty czy argumenty za grywalizacją? No, grywalizacja to przede wszystkim nauka przez zabawę. Grywalizacja daje natychmiastowy, natychmiastową informację zwrotną dla, dla grającego. Grywalizacja y, uczy systematyczności, odpowiedzialności, uczy tej niemalże mitologicznej y, konstrukcji, że jak bardzo się postarasz, tak dobrze na tym wyjdziesz. Polskie jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Y, I to sprawia, że grywalizacja jest czymś, co może absolutnie odmienić proces treningowy czy proces nauczania. Jestem przekonany, że sama formuła grywalizacji, która przemycana już jest wielokrotnie na amerykańskich uczelniach, szkołach podstawowych, jak również w firmach i, i, i dużych korporacjach, no, sprawi, że efekt, jakim jest podniesienie umiejętności małego piłkarza, będzie nieporównywalnie większy niż do tej pory poprzez właśnie to zaangażowanie i radość z procesu treningowego, który czasami oczywiście bywa monotonny.